Oj, stawka dość mocno rozrzucona. Na prowadzeniu Galikow i ucieka. Galikow ze sporą przewagą na początku. Na drugim miejscu Formuła. Enchanted Way jest także blisko, ale z przewagą Galikow. Galikow, druga Formuła, na trzecim miejscu Enchanted Way, The Moon na pozycji czwartej. Początek bez szału, dość wolny. Prowadzi cały czas Galikow. tysiąc dwieście metrów do celownika. Galikow na początku peletonu. Formuła na trzeciej pozycji Enchanted Way. Przy wewnętrznej The Moon. Szerzej galopuje Sun Silence, jeszcze szerzej Tokala, jeszcze szerzej Bella Antonella i Many Many. W połowie zakrętu Galikow. Galikow, Formuła, Enchanted Way i za moment wyjście na prostą finiszową. Przy wewnętrznej wyprowadza Galikow. Galikow próbuje uciekać. Galikow, Galikow. Z pola tutaj znakomicie finiszuje Formuła. I to Formuła wysuwa się na prowadzenie. Formuła troszkę wyłamuje, ale Formuła jest pierwsza. Formuła. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Formuła nie przegra gonitwy. Tam zacięta walka o drugie miejsce. Formuła, Enchanted Way i na trzeciej pozycji Tokala.